W zakresie organizacji rynku przewozu ładunków jest kwestia wysokiej emisji dwutlenku węgla i innych szkodliwych substancji z jednej strony, z drugiej strony potrzeba poprawy jakości życia społeczeństwa oraz rozwoju gospodarczego. I w tym zakresie poważniejszym problemem, z jakim mamy do czynienia, jest nierównowaga w wykorzystaniu poszczególnych rodzajów transportu. Przewaga wykorzystania transportu drogowego, który jest niezbyt przyjazny z punktu widzenia społecznego, a przede wszystkim środowiskowego, nad transportem kolejowym. Celem raportu jest wskazanie, jak zmienić tą sytuację, tak by ludziom żyło się w naszym kraju lepiej. Raport w odróżnieniu od innych dokumentów tego typu wskazuje, jak zmienić sytuację, skupiając się na konkurencji nie wewnątrzgałęziowej, nie, według, nie wewnątrz konkretnego rodzaju transportu, a na konkurencji pomiędzy różnymi rodzajami transportu. Pokazuje, jakie rozwiązania wprowadzić, aby okazały się one sukcesem, a jednocześnie są to rozwiązania kompleksowe i komplementarne, a nie punktowe, jak w przypadku innych pomysłów, które dotyczą sektora transportu. Zachęcam do zapoznania się z rozwiązaniami, jakie proponujemy. Są one kompleksowe i komplementarne w raporcie dotyczącym przeniesienia potoków ładunków z dróg na kolej.